Siema, siema, witam serdecznie. Jest niedziela, dwudziestego piątego stycznia. Chcę Wam pokazać mieszankę, którą przyjmuję. Nie codziennie, ale często, co drugi dzień. Chciałem codziennie, ale zapominam. Ogólnie tak o. W skład wchodzi tej mieszanki młody jęczmień. Kupuję na stronie Zielona Esencja. Drugą, drugą rzeczą jest ostropest mielony. Tutaj mam kurkumę, też kupiłem od razu kilogram. No i pieprz. Pieprz powinien być w ziarenkach i od razu zmielony, ale nie mam, więc będzie taki. I bierzemy łyżkę taką sowitą o jęczmienia. Bierzemy kurkumę, bierzemy ostropest, też łycha czubata ostropestu, no i trochę pieprzu, bo podobno kurkuma zwiększa swoje działanie dwa tysiące procent po dodaniu pieprzu, a w pieprzu jest piperyna, która wzmaga ten proces. Mówią, żeby, że pieprz musi być zmielony od razu i wtedy, bo jak się kupuje już taki yy, zmielony, to że już ta piperyna rzekomo się ulatnia. No ale jest pieprz jaki jest, zmielony. Może wszystko się nie ulotniło. No i mieszamy. Od razu mówię, że jeżeli liczycie na jakiś smak tego fajny, no to, no to muszę wam powiedzieć, że nie liczcie na to, bo się słono przeliczycie. Słono. Ponieważ to ma smak zmielonej trawy.
I chlub ten głupi dziób. O. No i teraz tak z dwadzieścia minutek. Niech to się tam przerobi w żołądku i dopiero można jeść śniadanie. Czy nie ma żadnych ogólnych wskazań i przeciwwskazań, czy to przyjmować przed śniadaniem, czy po śniadaniu. Ja wychodzę z tego założenia, że najlepiej jest na czczo rano to przyjąć, ponieważ yy, to ma, to ma właściwości odżywcze. Jakby nie było, ostropest też ma właściwości odżywcze, jedna łyżeczka trzy gramy. Nie, to jest inaczej podane. Nie, przepraszam, tu w ogóle nie ma podane. Tu pisze, że trzy gramy dziennie. No ja biorę z dwa, w takiej łyżce z dwadzieścia gramów. Yy, także... Ale substancje odżywcze ostropest ma, na tym opakowaniu nie pisze, ale ma normalnie ostropest wartości odżywcze, kalorie, ma białko, błonnik, jak normalne zboża. Natomiast młody jęczmień też ma wartości odżywcze. W stu gramach, wyobraźcie sobie, jest trzysta siedemnaście kalorii. W stu gramach. A niby to jest trawa. <laughs> Tak? No to wartość odżywcza w stu gramach jest trzysta siedemnaście kalorii, trzy przecinek dziewięć grama tłuszczu, węglowodany trzydzieści dziewięć gram, w tym cukry dwadzieścia trzy gramy, błonnik sześć przecinek dziewięć grama. Uwaga, w stu gramach jest dwadzieścia osiem gram białka. Trawa ma dwadzieścia osiem gram białka. I sól przecinek dwa przecinek dziewięć. I yy, jest takie, teraz mi nachodzi taka, taka myśl. Dlaczego byki są takie wielkie? Przecież byk, który waży tam, nie wiem, stonę, te takie wielkie byki, no to przecież, może nie stonę, ale tam sześćset osiemset kilo na pewno. No przecież te zwierzęta, wiadomo, jedzą trawę. Tak? No to, no to wychodzi na to, że one są po prostu tak zbudowane, tak, albo żubry, bizony, przecież one jedzą trawę. No, no dobrze, jedzą trawę, ale w takiej trawie zobaczcie, ile jest białka. Co prawda to jest białko roślinne, ale jednak białko. Także jeżeli ta, ta, taka, taki byk zjada dziennie sto kilo trawy w skubie, no a w stu gramach jest, mówię, tam dwadzieścia osiem gram białka, może nie, nie skubie zielonego jęczmienia, no ale skubie jakieś trawy, jakieś pędy, siano, e, jakieś kiszonki, to tam jest od cholery białka, tak naprawdę. No to tak jak taki byk zje sto kilo dziennie takich traw, no to on przyswaja kilka kilo białka, tak naprawdę. Dla, dlatego Jak widać, na białku roślinnym można zbudować masę. <laughs> No to wychodzi. No ale człowiek nie jest, jest, człowiek jest mięsożerny i gdybyśmy my mieli jeść trawę, no to nie, prze, nie przeżylibyśmy okresu zlodowacenia. Tak jak Neandertalczycy ogólnie wyginęli, no ale oni ży-, żyli tysiące lat, nie? Tak samo jakby się żywili, Homo sapiens jakby się żywił trawą i pędami, no to nie byłoby nas na ziemi. Dlatego Bóg nas stworzył, że, że mamy jeść mięso i je smażyć i jeść. Bo to się, bo te zapachy podobały się Panu Bogu. Topionego tłuszczu. Tak jest napisane w Biblii. Dlatego, dlatego tak jesteśmy stworzeni. Dobra. Pozdrawiam i miłej niedzieli. Siema.